Siema, siema, jestem Dushi DushiiMa, ze mną jest
Potężny i dobry D M T V.
<laughs> potężny i dobry T M T V. Dobra, powiedz mi, gdzie wysiadamy?
Przed siebie. Zgubne.
Dobra, dobra.
Ziemię. Lecimy na jedną stodołę.
Ej, bo ty... A, bo ty tam poleciałeś, dobra.
I tu, tu, tu. Nie, nie ma innej miejscówki, tak jak w poprzednich grach. Musimy tu i koniec, kropka. Zrozumiano, żołnierzu?
Pewnie, tylko pinguj mi. A, bo ty tam. Tam, gdzie spingowałeś, tak?
No tak, tak. Dobra, to ja zabieram pinga.
Ej, ale tam już ktoś biega.
Ej, chodź tu, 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 prawo, prawo, prawo. I od tej tyrolki sobie weźmiemy. Bo tu jest domek ładny.
Tu są jakieś itemy.
To jak chcesz, możesz iść po tej temie. Ja sobie pójdę do tego domku.
Jeju, ile tam typa jest. Mm, niezła to była.
Mam broń dla ciebie. To i to. I jak mam jeszcze taką... O, taka.
To jest ten karabin niefajny.
Lepszy.
Na pewno, bo ja zawsze z niego...
Bo masz amunicję.
Ja jeszcze z niego nie zabiłem nikogo.
Spokojnie.
Ja nie wiem, czy ja w ogóle kogokolwiek zabiłem.
Zabiłeś przecież w pierwszym meczu.
A, no tak. Chyba tak. A mieliśmy od trolki lecieć?
Te, te rolki to przylecieć tutaj.
A. Straciłem piętnaście H P.
Dobra, tak. Czepiasz się szczegółów.
Idziemy na miejscówę? Czy zostajemy, kampimy?
Mm, możemy kampić, jeśli byśmy znaleźli dobry dach.
Czekaj, bo tu jest skrzynia. Typy, gdzieś tam.
Gdzie?
Yy, na... No za tobą gdzieś będą.
Mość.
Dobra, ja, wiesz, jak chcesz kampić, mm, to jakoś nie, nie bym tutaj kampił, tylko gdzie indziej. Bardziej w strefie. Trzeba iść na późniejsze, byśmy nie musieli uciekać.
Dobra.
Dlatego albo wchodziłem przez miejscówkę, albo idziemy przy rzeczce.
Przy rzece dawaj.
Dobra, to uważaj, bo tu może stracić H P, czekaj.
A jak mam odpalić ten parasol?
A nie da się.
Aha. To jest jakaś ambona. Czy my chcemy wejść do ambony?
Mm, słaba miejscówka. Nie. No, słaba, <laughs> czekaj. Ta, słabe, słabe.
Czemu?
Wiesz co, od razu widok mają na ciebie, z każdej strony. Więc idziemy na, na górce, czy pod górką tutaj?
Pod górką.
Dobra, dobra. Wiesz, ja się dostosowuję do ciebie, więc...
Hmm, hmm, hmm. No, musisz się dostosować do tego, że nie umiem strzelać.
To też jest otwarte, więc nie.
Tu może być całkiem okej. Strefowo jest średnio. Ale ty... Mam pomysł. E, Masz coś takiego jak apteczka, nie wiem, potka. Poczekaj.
Nie, mam tylko granat dymny.
O, to, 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 to. I- Ideal. Granat dymny trzymaj. I słuchaj. Mm, Idziemy, chodź. Bo oni ciebie nie będą widzieć, jak trzymasz granata.
Okej.
I sobie kucniesz, to wtedy jesteś jak zwykły krzak. Wiesz?
Czyli mam się nie ruszać, tak?
No, jakbyś... I nie możesz się wtedy przewracać. Więc ja idę tutaj, a ty sobie będziesz jakby stał w miejscu. Dobra? Bo nie możesz się ruszyć, bo wtedy to widać, że się ten krzak.
Dobra.
Czekaj. O.
Powiedz mi, gdzie mam stanąć.
Stań sobie tu gdzieś i patrz się na te górki może.
Dobra, to stanąłem tam, jak gdzie mi zaznaczyłeś. I mam patrzeć przez siebie, tak?
No, przed siebie patrz. Ja postaram się tu gdzieś ukryć. Jak chcesz... O, masz dwie potki, bo dla ciebie to będą ważne.
A ja się już stoję.
Dobra, to się napij, no, napij tych potek. Żebyś miał więcej z H P, co nie?
O nie, rzuciłem ten. Dymną.
Dobra, dobra, dobra. To odejdź trochę od tej dymnej. Niech się zastanawiają. A ja postaram się gdzieś ukryć. O, tu jest chata jakaś.
Ej, widać mnie, czy nie widać?
Nie, widać, widać się jako zwykły krzak.
Okej, to stoję.
To się nie ruszaj w ogóle. Sobie stanę tutaj w rogu.
Hm.
A, nie mamy strefy. Dobra. Drogi panie Dushi.
No ale krzakiem jest. Przesadź mnie.
Dobra, biorę ciebie. Mi bierze ciebie.
Do, podnosi. Trolka.
I mamy tu strefę. Znaczy... Hmm. Ty się ukryjesz, ja już nie. Są wykrzywione. Dobra, mam pomysł. Y, możemy to jakoś wrócić? Czekaj.
Gdzie ty poleciałeś?
Tu za tobą jestem. Czekaj. Bo szukam jakiegoś jakby...
O, dobra, chodź, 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 chodź. Tu się wespnij. Tu dwa razy spacja. Bardziej tu może. O, idealnie, idealnie. Dobra, i ty ta tyrolka. Bo tu jest lepsze wejście. Dobra. Nie mamy strefy, ale mamy lepszy widok.
Jest tutaj kolejna tyrolka w razie czego.
Mm, i wiesz co, ja bym się skusił na ten domek. I ty zostań sobie na razie, ja sobie...
Dobra, obserwuję okolice.
Tak, wiesz, spokojne. Dobra. Ja lecę na ten domek, choć jak chcesz to ze mną.
Znaczy, wiesz co, ja jestem krzakiem.
Ale nie masz strefy. Panie krzaczku.
Okej. Gdzie mam zejść, jak rozumiem?
No, lepiej by było, no. I gdzieś sobie stań, wiesz, tak żebyś miał ładny widok. Byś śnił tutaj.
Ej, typy, typy.
Gdzie, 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 gdzie?
Dwóch, dwóch typów.
Idzie, idzie do nas?
Yy, nie.
Nie, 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 bro-, nie pokazuj broni, bo będą cię widzieć.
A granat?
Nie, nie, granat trzymaj sobie. Typy, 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 typy.
Nie ruszam się.
Widzi-, widzieli, widzieli mnie. Dobra, ty, ty zostaw.
Pomóc ci jakoś?
Nie, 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 nie ruszaj się. Gramy na ciebie. Ja się... sobie uciekniesz po prostu.
Smutno mi.
Nie, mi też. Ale poczekaj.
Dlaczego cię zabili? Dlaczego oni cię zabili? Jak to się stało?
Spokojnie, oni to o tobie nie wiedzą. Oni myślą, że jesteś zwykłym krzakiem. Chyba.
Na pewno? Jestem jedynym krzakiem na tym polanie.
Tak. No właśnie, a krzaki tutaj nie są takie popularne. O, widzisz, są typy. Po prostu się nie ruszaj. Żeby nie zauważyli, że ten, coś ten krzak taki podejrzany. Pójdę sobie od ciebie, wtedy sobie pójdziesz po moją kartę, weźmiesz mi jakąś broń przy okazji. Liczę na ciebie.
Spoko, ale... A nie jestem w strefie, dobra. Bo się myszką poruszam.
Po-, popatrz się w górę, w górę popatrz. Jeszcze, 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 w samą górę. Dobra, wywalono jednak.
Nie wiem, tak po kucaku możesz w sumie iść jak chcesz.
Ale oni tam są jeszcze.
M- Mi się wydaje, że odlecieli tam, to co tam było tu słychać. Chyba że ci pokazuję, że chodzą sobie gdzieś tu.
No nie. Mogę się obrócić? O nie, jest, jest.
O, o, uf, dobra, dobrze. Oni czekają tu na ciebie. Nie ruszaj się, nie ruszaj się. O, oj, idzie, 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 idzie. Dobrze! Pięknie, dobijaj, dobijaj. Dobra, weź jakąś... Pięknie! Ty jesteś potężny! Leć, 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 on cię nie widział. Chodź, chodź, chodź. Jak pięknie roz... Oj. Jesteś?
Tak, tak, tak. Mam?
Le... A po moją kartę? Moją kartę, bo zlagowało cię.
A, sorry, sorry.
Weź mi pompę, pompę tą zieloną.
Mam?
Tak, masz. Pięknie. Ty, ty potężny jesteś.
No, tylko że coś z internetem.
Ty, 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 ty. Lecisz, lecisz. Dwójka jest najlepsza na blisko.
Gdzie on jest?
Po lewo, po prawo, po prawo, po prawo, po prawo, po prawo, po prawo. O. Po prawo, to, tak, w tym domku pewnie jest. Dobra. Dawaj. Nie w górę, nie w górę. Widziałeś go, widzisz? Oj.
Nie, sorry.
Dobra, ale mamy osiemnaście punktów, brawo.
O, czemu internet mi padł? No trudno.
Ja się widziałem.
No trudno, dobra. Zapraszam na kolejną gierkę, kurde.